Taki to smok z takim to dekielkiem niebieskim. Jak ktoś już może poznał. No, olej się leje, niech się leje. Jak ktoś może poznał, to mamy tutaj do czynienia z K T M dwieście pięćdziesiąt S X. Chyba. Rocznik bodajże dwa tysiące dziewiąty, jak, jak pamiętam z tego, co mi właściciel mówił, ponieważ na karteczce nie jest napisane, ale tak coś mi świta. Cylinder wygląda dość, rzekłbym, że świeżo. Zobaczymy, może jakiś rocznik gdzieś będzie nabity. Nie widzę. Nieważne. No to co, rozkręcamy. Zaczniemy może od głowicy. Zobaczymy, co tam siedzi. Można by od razu z od razu z cylindrem głowicę podnieść, ale zrobimy tak na raty trochę. Znajdź tam trzynastkę. Jest. Zrobimy tak trochę na raty. Czyli najpierw sobie odkręcimy głowicę, a później cylinder i, i się go rozpołowi. O, opuszczone wszystkie śruby. Od razu się okaże, że to niejakie żeliwo wciśnięte już. No nie. No jeszcze hony znać. Dobrze jest. Dobrze jest. No. Nigdzie tam żadnych rysek, nic, nic, nic. Zmierzy się go jaka tam selekcja, ale, ale to pewnie nie dziś, bo trzeba go podgrzać i takie tam różne głupie historie. Dobra, to co, ściągnę sobie jedną pokrywkę, drugą i, i ściągniemy cylinder. Ale tu właśnie są śruby dwie ukryte pod tymi pokrywkami zaworu wydechowego, więc zdemontujemy. Uszczelki oczywiście do odzysku, bo składam na starych. Żartuję, w kosz poszła od razu. <laughs> Czasem ktoś może uwierzyć. Płyn się wylał. Niech się leje.
Dziś sobota, także taki lajcik, bo już praktycznie będę kończył zaraz. Dzisiaj był dzień sprzątania, przekładania, wydawania maszyn. Także tylko jedyne co zrobię dzisiaj, to ten silnik rozbiorę. Jeszcze nie zobaczymy, czy mi się uda. No i taki jest plan. No. To nie Japończyk, panie. Dobra. Poszły wszystkie nawet w miarę po bożemu. I co? W górę dziada. Odkręcę sobie pokrywę, to bym przynajmniej mógł wałem zakręcić. No, złaś.
Korba, coś mi to pachnie Wosnerem. Tak, dokładnie. No, jakoś tak. Znowu najgorzej to nie wygląda, ale właściciel chce zrobić wszystko, bo nie zna historii, więc, więc tak się zrobi. To tłeka sobie wypnę. Uwaga na sworzeń wypierdający w kosmos. Nie sworzeń, tylko zabezpieczenie. Ale czasem. Dobra. Nie idzie po dobroci, więc lekko mu trzeba pomóc. Korba i tak będzie pewnie wymieniana. No zresztą tak lekko nawet idzie to. To nic nie będzie. A jaki to był tłok wsadzony? Hmm. Deselekcja. No zobaczymy. Cóż tam mu będzie trzeba przepisać za lekarstwo. To luzu na łożyskach jakiegoś nie ma? Nie ma. Nie czuć tak przynajmniej na szybko. Poszło.
Uszczelnię, czym to zobaczycie, zaraz wam pokażę. Delikatnie już na wale popuszczał. Widzicie, jak wytrę. O. Będę troszkę sobie już sączył. Klina sobie wybiję, żeby mi gdzieś nie zginął później. O. Dobra, nie ruszam. On nie zginie na pewno. Jak nie chce tak po dobroci wyjść, to, to niech sobie tam mieszka, gdzie jest. Podkładki to i tak. Szroty. Pam, pam, pam. Membrana. O, membrana bajka pod światło. Żadnego. Nic, super, trzyma, trzyma bajecznie. Żadnego prześwitu. No i bardzo dobra robota, nie? Dobra, zdjęcie, idziemy na przeciwną stronę. Jest. I zobaczymy, co tam siedzi z drugiej strony. Ciekawego. Ma się tam troszkę piasku gdzieś wsypie, to i tak pierdolić. Podczas mycia to i tak wyglądają te silniki ciekawie. Później szkiełkowanie, to dopiero w nich piasku jest wtedy. Może nie piasku, a szkła, ale, no ale efekt jest. Uwierzcie. Troszkę tam później pracy jest, żeby leć, kurwa. Żeby dojść do ładu z nimi. Sprzęgło po ludzku, jeszcze te stare, bez tej sprężyny pojebanej talerzowej, która jak pewnie wiele osób wie, lubi ciągnąć na jedynce.
Dobra, kopka. A właśnie, czy ta kopka pójdzie? Zaraz będziemy widzieć po dobroci, czy nie trzeba będzie użyć jakiejś nieziemskiej technologii. Dobrze. Nie, pierdolić. To będzie coś jakby to. O tak. Do końca, do końca, do końca. No właśnie tak. Można by to udarem, ale... Ale po co? Nie wszystko trzeba siłowo załatwiać. A czy końcówka zejdzie? Zejdzie, ale dość mocno skorodowana widzę. Aha, trzeba będzie chyba pomóc troszkę. Mhm, dość taka przyrdzewiała, ale zeszła. No cóż to się to tak trzyma jeszcze. Ale już nie powinno. Kurwa, większy młotek. Wszystko odkręcone, powinno iść. Może sobie kapniemy takim delikatnie. I co? Nie idzie. Dobra, to tym się zajmiemy w późniejszym terminie. Tulejki trzymają pewnie, bo, bo co by innego.
I tu mamy lewy gwint, czyli dajemy na dokręcanie korbę w łapy. Wyjdzie teraz tulejka, czy nie wyjdzie? Jak nie wyjdzie, to a, nie będę męczył. Nie ma potrzeby. Dobra. Kilka strzałów młotkiem później. A, no tak. Tulejka zajebana błotem, ale idzie. Dobra, wyszło. Żeby było, żeby mi się skrzynia nie wysypała. No, jeszcze się w łożysku blokuje. Idzie, idzie, idzie. Jupi, udało się. Ła, muszę nową miskę sobie naruchać. Nową miskę na fanty. To na razie pod spodem. No i co? Jak to wygląda? Co tu się działo z tym wałem? Patrzcie, ile on tu jakichś podejrzanych strzałów dostał. Raczej to korba się nie urwała, ale coś tu się działo z nim niedobrego. Skrzynia jak skrzynia. No, zrobię sobie zdjęcie tak świeżo po rozpołowieniu. Właścicielowi popodsyłam.
No i ciągniemy. To już sobie do świeżej miski wezmę wszystko, tylko czy ja się do niej nie dostanę, bo już troszkę sprzętów pochowałem i mi się zagęściło w środku. Ale się nie dostanę. No tak. Siedzi. Tacka funkielnówka. Dziewiczy silnik będzie w niej. Wodziks jeden, no troszkę ryśnięte te wodziksy. Wodziks drugi. No właśnie. Hmm, takie, bym powiedział, jedynie zabielone te wodziki. O, troszkę tak. A wybierak. No, wybierak znośny. Wybierak, programator, zwał jak zwał. Każdy ma tam swoją nazwę na to. O kurwa, leci. O-ring jest. Była przebijana, ale kiedy to? Kto to wie. Mm, kurwa. Skrzynia wygląda jak dosłownie nowa. Nawet się świeci jak przy jajca. Tylko mi się nie rozsyp. Miejże litość. Dobra, no to co? Tyle chyba, nie? Dwusów to dużo nie było. Rozebrane. Zadzwonię do właściciela, teraz powiem mu, jak ja to widzę. I tyle w temacie. Dobra, do następnego strzała.